Siemaneczko, z tej strony WBszakal, będziemy testować nóż kupiony za 7 zł. Bardzo fajny, zaraz Wam pokażę. O, tak wygląda mniej więcej nóż. Z bardzo fajną grafiką. Ale zanim przejdziemy do krojenia, to jeszcze Wam pokażę rączkę noża. Jest o tyle dobra, że jak ktoś ma spoconą rękę, a przygotowuje mięso do grilla, no to mu się nie wyśliźnie na pewno. A teraz zobaczymy, jak ten nóż kroi. Nie ma więcej pytań. No, trochę przytrząsnąłem. A na talerzu kroję ostrożniej, żeby nie porysować za bardzo talerza. No dobra, spróbujemy. Dodam, że kroję ser wędzony, bardzo twardy i bardzo dobry. Ser wędzony wygląda mniej więcej tak. Bardzo ładnie się kroi tym nożem. Tylko że już nam miejsca brakuje do krojenia. Także teraz pójdą cieńsze plastry. I tak by wyglądał mniej więcej też test noża za 7 zł. Nie powiem Wam, gdzie kupiony, ale bardzo fajna grafika. To jest specyficzny nóż. Specjalnie sobie kupiłem dla siebie do krojenia różnych ciekawych rzeczy. Również mięsa. Dodam, że jest bardzo wytrzymały, bardzo fajny. Bardzo dobrze się go używa. Nie ucieka z ręki bynajmniej, o. Trzyma się elegancko. Także zapraszam do lajkowania i subowania. Piąteczka WBszakal. Pozdro.